To jest mecz mistrzowski czy towarzyski, trzeba sto procent zdrowia i serca włożyć dla Orzełka. Dzisiaj wygraliśmy dwa zero, mieliśmy trochę więcej tej sytuacji, nie udało się więcej bramek strzelić, ale musimy budować pewność przez właśnie wygrywanie meczy i przygotowywać się do marcowych meczów, które będą w marcu barażowe.
Czy ty myślisz jeszcze o zakończeniu re, e, kariery reprezentacyjnej, czy jeszcze takie myśli ci się nie przysuwają?
Nie, nie, nie myślę o tym. Jestem w reprezentacji na dzień dzisiejszy i jestem z tego bardzo dumny i za każdym razem, gdy wchodzę na boisko, chcę wykorzystać każdą minutę, bo podchodzę do tego, że każda minuta może być już ostatnia, ale wierzę, że jeszcze z reprezentacją pojadę na duży turniej.
Powiedz proszę, jak podchodzicie do tego, że zagracie teraz z Estonią, no mogło być gorzej w barażu, te szanse wciąż na was są dosyć duże.
No tak, będziemy grać ten pierwszy mecz półfinałowy z Estonią u siebie, więc najważniejsze jest zwycięstwo, gra w tym, w tym finale baraży i pojechanie na Mistrzostwa Europy. To jest cel.
Dziękujemy.